Drake Yeat, I don't give a fuck. Recytacja po polsku. Intro. A Yeat i Jazymu. Wieczna podróż w ciemności. Ciemność w czerni. Tam i z powrotem. Zawsze jest ciemno. Och. Ach, wrzasnęło po niebie. Nie przestaje mi nic innego jak kłamać. Pieprzyć tę sukę. Przeze mnie się poci. Co? Umrę przez mój szacunek. Co? Sprawdzam szyję, a życie sprawdza twoją głowę. Podpisałem na kilka milionów. Ty dotknąłeś tylko 100 000. Interlude. Yeat, chłopie. Mam gdzieś kto jest. Zadzwoniłem do mojego Twiza. Benix. Nie przejmuj się tym, na czym stoisz, człowieku. Pieprzyć was wszystkich. Wszystkich. Chórki. Yeat z Drake'iem. Tak. Nie będę się pieprzyć. Ani jednego. Uch. Po prostu podciągnij. Podciągnij. Uuu. Nie wiem, czy załapałeś. Przyłapano. Nie będę się pieprzyć. Hm? Mówię co chcę. Tak, robię co chcę. Hm? Liczę pieniądze dla zabawy. I strzelam tymi perkami dla zabawy. Ruch. Maniaku. Wers pierwszy. Drake. Słuchaj na żywo na żywo od pierwszej do piątej. Na żywo od trzech, dwóch razy. Cały gang przeleciał ją na wschód. A oni poszli jak Donny McBride. Dlaczego zawsze widuję wasze psiaki na mieście? Myślę, że twoi chłopcy zostawili kilku żołnierzy. Podobnie jak Jay. Wy chłopcy próbujecie stworzyć klimat. To nie poleci. Nie. Wziąłem to ze stołu. Październik własny to wytwórnia. Pozostaję przy tym O, jak krawat. Zostaję przy tym O, jak bajgiel. Pozostaję przy tym O, jak ratownik. Krzycz do mojej byłej. Jestem jej ratunkiem. Mój Gloki stoi na nocnym stoliku. Oświetla sztali jak miecz świetlny. W Seattle jestem tylko ja i Twiz. Nienawidzę was. Chłopcy, bardziej niż kiedykolwiek. Rapujesz o rzeczach, których nigdy nie robiłeś. Mój koleś w pustce, jak metalowa pokrywka. Uwolnij dziecko, uwolnij dziecko, uwolnij dziecko. Chórki. I nie będę się pieprzyć, ani jednego. Uch, po prostu podciągnij, podciągnij. Uuu, nie wiem czy załapałeś. Przyłapano, nie będę się pieprzyć. Hm? Mówię co chcę. Tak, robię co chcę. Hm? Liczę pieniądze dla zabawy. I strzelam tymi perkami dla zabawy. Ruch, maniaku. Wers drugi. I wszyscy moi twizowie mają broń. Blam. Kilku moich twizów w biegu. Uff. Kilku moich twizowych sprzedaży runs. Luch, maniaku. Kilku moich twizów je pocięło. Luch, maniaku. Tak. Kilka moich twizów sprzedaje się sporo. Słyszałem, że zabrano ci pieniądze, jak był obiad. Huh? Jesteśmy na boku i uderzamy. Suko. Śpię w dzień, widzę słońce. Uch. Huh? Tak. Ciężarówka Lamba. Z wielkim ciałem stoi na zewnątrz słońcu. Złapie cię, usmaży. Tak naprawdę nie masz żadnego łupu, więc co zrobiłeś? Twój mały kumpel próbował zabrać mój. Uuu. Nigdy nie potrzebowałem pomocy. Nigdy nie potrzebowałem nikogo. Nie czekałem w kolejce. Uuu. Za chwilę podaj godzinę. Jeśli popełniłeś przestępstwo, suko, dlaczego płaczesz? Właśnie przyjechałem w wielkim ciele. Mam mnóstwo pieniędzy. Właśnie rozmawiałem przez telefon z moim demonem i powiedział mi, że wygram. Nie mogę marnować czasu w sieci. Po prostu sprawdzam. Kurwa. Czek. Pieprzyć tę sukę. Przeze mnie się poci. Co?
Umrę z powodu mojego szacunku? Co? Sprawdzam szyję, a życie sprawdza twoją głowę. Podpisałem na kilka milionów, ty dotknęłaś tylko 100 000. Nikt nie ukradnie ci stylu, nikt nie chce twojego sosu. Powiedz mi, kto do cholery odpadnie? Powiedz mi, kto z tego wyjdzie? Chórki. I nie będę się pieprzyć, ani jednego. Uch, po prostu podciągnij, podciągnij. Uuu, nie wiem, czy załapałeś. Przyłapano, nie będę się pieprzyć. Hm? Mówię, co chcę. Tak, robię, co chcę. Hm? Liczę pieniądze dla zabawy. I strzelam tymi perkami dla zabawy. Ruch, maniaku.